Wodzu witam w grze, której tytuł brzmi Survive ten minutes please. E, gra jest jeszcze w wersji przedpremierowej, otrzymałem e, klucze na Steam do niej, żeby zaprezentować e, przed premierą. Jeżeli będziecie chcieli zagrać, to premiera gry jest drugiego czerwca. E, gra co prawda jest jeszcze to w wersji przedpremierowej, więc się w niej dużo może zmienić. E, też jako, że klucz został mi przekazany, ale opinia nie jest narzucona, jest moja, dobrowolna, więc zwracam na to uwagę, nie jest to żadne przekupywanie. Okej, tak się prezentuje nasze menu. E, niestety, jeżeli to będzie przeszkadzało, no to w grze nie ma opcji, żeby móc ściszyć dźwięk, więc mam nadzieję, że nie będzie to odczuwalne. Dostajemy informację, jak grać, mamy sterowanie, e, mniej więcej co się będzie e, działo w grze, jaki mamy sprzęt, że będą nas otaczały zombie. E, Okej, a ja już przechodzę do samej rozgrywki. Okej, e, ja tego czytać nie będę, jeżeli ktoś chce, może sobie przeczytać. Okej, czyli musimy przetrwać te dziesięć minut tytułowe. Okej, e, możemy chodzić A D. Okej. Pod lewym strzelamy. E, w prawym górnym rogu, okej, zrobię przerwę. E, znaczy lewym górnym rogu, jak możemy zobaczyć, mamy nasze życie, mamy staminę, mamy liczbę pocisków, e, miny i granaty. E, po, w prawym górnym rogu mamy tutaj taką minimapę. Zielona kropka to jesteśmy my, a czerwone to są przeciwnicy. Na środku, na górze mamy e, timer, który zostaje nam, ile jeszcze musimy przetrwać. No i zabieramy się. Ok. Spróbuję teraz z noża dźgnąć, jak to będzie wyglądało. Ok. Jest to dobry sposób, żeby na blisko zabijać i nie marnować amunicji. No tylko właśnie trzeba uważać, bo podczas tego można to oberwać, jak ja przed chwilą dostałem. Zobaczę, co się skończy, jeżeli by nam się skończyła liczba pocisków, ponieważ na początku nie mamy ich za dużo. Zawsze mamy nóż. Tylko że w przypadku większych ilości przeciwników może być on cięższą opcją. Sprawdzę, jak wyglądają granice tej mapy.
Bo teraz już mamy więcej wrogów. Sprawdźmy, czy mogą przez siebie przechodzić. Okej, czyli na dwa ciosy nożem już nasz zombie pada. I cios nożem i strzał z pistoletu ma porównywalne obrażenia. O, ten jest jakiś mocniejszy. Ten był na trzy. O, zabrałem chyba magazynek, bo teraz liczba pocisków staje się większa. O, teraz już są mocniejsi, trzeba uważać. Mam jeden pocisk. Okej, wystrzeliłem go, nie mogę już strzelać. Okej, mogę reloadować. A, okej. E, ta druga część to jest, ile mamy w zapasie. Ło, jakiś gość, mini bossa mamy. Ło! Okej. Na hita zabija. Trzeba uważać. E, też zapomniałem tylko o tym, że mamy e, to. E, miny i granaty. Granaty pod G, miny pod E. Tym razem będę o tym pamiętał. Okay. Ci w tych różowych koszulkach są chyba potężniejsi. Raz, dwa, trzy. No, w różowych padają na trzy hity. O, ten wygląda na jakiegoś większego. Raz, dwa, trzy, cztery. O, pluje! Okej, to plucie chyba spowalnia postać. Nie wiem, czy zadaje damage'a. Tak, zadaje. E, dostaliśmy po e, minie i granacie. Okej, dwóch wrogów, trzech. A ja stawię minę, zobaczymy, co to zrobi. Okej, zabiło kilku, kilku wrogów w pobliżu i wydropił magazynki. Okej. Jest duża grypa, to ja stawię kolejną. Oj, okej, na szczęście ja w nią wpaść sam nie mogę. Dostałem granat. Teraz zobaczymy, jak się prezentuje granat. Okej, ma efekt płomienia. Hmm. Okej, gdzie są przeciwnicy? E, z tej strony idą kolejni.
O, ten mnie dziabnął. Co prawda, jeżeli chodzi o te animacje przeciwników, no to nie są one jakoś zbyt zaawansowane, że tak powiem. E, no ale gra się dosyć przyjemnie. Też jestem na początku dopiero, zobaczymy, jak ta gra się rozwinie. Też właśnie e, w tym... Na grze na Steamie autor pisał o tym, żeby łączyć różne kombinacje. E, I właśnie na przykład teraz jestem w sytuacji, gdzie mam trochę problem, bo mnie zombie otoczyły. I tutaj trzeba kombinować właśnie. Okay. Duży plus jest taki, że my od naszych granatów i min umierać nie możemy. Przydałyby się tutaj jakieś apteczki. Okej. Zostawił sobie minę. O nie, plujący. Dawajcie na minę szybko. O nie, chyba zaraz um umarłem. Gra jest dosyć trudna. No i też właśnie tak jak autor pisał, będzie wymagająca i często będziemy umierać, szukając nowych podejść i taktyk. Jeżeli chodzi o oprawę graficzną, to jak widać nie jest jakaś skomplikowana, no ale przyjemna. Okej. Teraz spróbuję dojść tam, gdzie ostatnio był ten wielki z toporem. Zobaczymy, jak bardzo wytrzymały jest. Też jeżeli chodzi o używanie noża, to jeżeli chodzi o dodżowanie tego, takie odejście na chwilę w prawo albo lewo. O, dwóch nawet da się zabić nożem. O. No i też w kontekście noża na staminę trzeba zwracać uwagę. No i też jestem ciekaw, co się stanie, jeżeli osiągniemy te dziesięć minut. E, czy kolejne poziomy to po prostu będą większe wyzwania. E, też jak było widać, ten krótki, nazwę to komiksem na początku. Nie wiem, albo o, da, to jest, są, są większe. O nie, plujak. O, i z toporem. Da, spróbujmy jak najszybciej zabić plujaka. Okej, plujak padł. Rzucę tutaj granat. Okej, przeżył to. Zostawię minę. O! Prawie oberwałem. Okej, on się ciągle trzyma. Kolejny granat. No, dużo ma życia.
Okej, padł. E, mina z niego wyleciała. O, tam jest kolejna rzecz. Powoli mi się zaczyna kończyć amunicja. Oj, plujak. Dobra, na szczęście szybko padł. O, mam wrażenie, że tam już jest koniec mapy, bo kamera przestała za nami tak chodzić, jak wcześniej. Zaraz się przekonamy. No to już jest chyba koniec mapy. No nie da się iść dalej. Czyli jednak ma to koniec, nie jest to pętlą. Okej, zostało nam siedem minut. Nie wiem, czy taktyka skampienia się na jednej ze stronie jest dobra. E, Jak będzie wyglądało to w kwestii otoczenia? Okej, tam jest duży, więc tutaj minę postawię. No, teraz spróbuję się przez to przedrzeć. Okej. Muszę sobie utorować drogę ucieczki. No, im bardziej czas e, spada, tym coraz ciężej się to staje. Okej, duży padł. Przydałoby się, żeby móc znajdować apteczki, które nam życie odnawiają. O, jest średnio. Dobra. O, plujaka zabić. No, robi się coraz bardziej nieciekawie. Jestem otoczony dosyć... Oj, oj, duży. No to już praktycznie po mnie. O, i padłem. No. Jak widać, gra do najłatwiejszych nie należy. E, wątpię, by mi się teraz tak udało po prostu to nagrywając dojść do tych dziesięciu minut. E, pokazałem wam wstępnie, jak e, gra wygląda. Jeżeli będziecie chcieli, no to tego drugiego czerwca zagracie i zobaczycie, o ile wam się uda, co jest po tych dziesięciu minutach. E, to już jest koniec tego filmu. Dziękuję za uwagę. Nara.